Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Faldi i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić automatyczną, a właściwie taką na A F K, yy, farmę, tak jakby można to nazwać, yy, albo po prostu yy, taką budowlę, narzędzie, które umożliwi wam zdobywanie yy, dropu, całego dropu z tego, co wylatuje z wody, jak się łowi wędką, czyli enchantowane książki, patyki, ryby i inne takie fajne rzeczy, które znajdziecie pewnie w opisie. I właśnie pokażę wam, jak zrobić taką, taką oto expiarkę, bo to też jest expiarka, na wersji jeden czternaście i w górę. Jeszcze tam wam później na przebitkach pokażę, że działa na wszystkich wersjach, które pokażę, jeden czternaście, piętnaście, szesnaście. Jest bardzo prosta i to są tak naprawdę wszystkie materiały, które potrzebujemy, to nawet niekoniecznie. O to wszystko, także bez zbędnego przedłużania pokażę wam, jak to się buduje. A więc tak, mamy dwie skrzynki. No, jedna też wystarczy, ale dwie są na pewno lepsze. Stawiamy je sobie tutaj tak w ziemi. Wykupujemy kratkę obok i z shiftem naciskamy shift i stawiamy lejek, tak żeby itemki wpadały do skrzynki. O, jak widzicie, zadziałało. Na ten lej stawiamy płotek. Tutaj wykopujemy obok leja kolejną kratkę. I wylewamy również z shiftem, przytrzymujemy shifta i wylewamy wodę w tym miejscu, w taki sposób. Pamiętajcie, wersja jeden czternaście wcześniej to nie działa. Następnie stawiamy blok dźwiękowy tutaj, a na nim jakiś inny dowolny blok, tak żeby on wam nie przeszkadzał, nie grał w czasie na przykład łowienia. Następnie to się nazywa wagowa płyta naciskowa, jakoś tak chyba. Stawiamy ją na tym płotku. I ostatnim elementem naszej budowli jest tutaj na kamieniu, znaczy no w moim przypadku na kamieniu, o tak o, stawiamy metalową, tą żelazną klapę, tak to się chyba nazywa. No i tak naprawdę to jest już, to, tutaj mamy już nasze dzieło skończone i możemy przejść do sposobu, w jaki będziemy te ryby łowić. Ja mam akurat wędkę taką fajną, zenchantowaną, żeby szybciej mógł ten drop lecieć i na jej też przykładzie pokażę wam, jak dużo tego dropu jest, yy, o, tutaj zaczął deszcz padać, jak dużo tego dropu jest yy, Po dziesięciu minutach, tak na przykład. Albo w sumie może i pokażę na większej, na większej odległości czasu, na, na większej ilości czasu. Ale teraz jak łowić? Stajemy tutaj, na tej skrzynce, patrzymy się w tą stronę tak na złączenie tej klapy i yy, wagi, płyty wagowej, jakoś chyba tak to się nazywa, ale yy, tak, żebyśmy mieli zaznaczoną tą yy, klapę. I teraz yy, yy, klikamy wędką i trzymamy tą wędkę po prostu cały czas. Jak widzicie, ona się macha, tak macha, macha, macha. I pierwszy drop już dostaliśmy. Wpadły, wpadł ten drop do skrzynki. Yy, jeszcze dwie rzeczy złowię. Yy, I pamiętajcie, żeby bardzo ważne jest, yy, było to, yy, że bardzo ważne jest to, żeby trzymać yy, cały czas prawy przycisk myszy, yy, bo inaczej jak puścimy, to o, puściłem teraz i yy, będziemy to łowić jak yy, normalną wędką w normalnej rzece albo innym zbiorniku wodnym w Minecrafcie. Yy, jeszcze jedną rzecz złowię i zobaczymy, co mi się tam udało. Yy, oczywiście ja mam tutaj ten zwiększony drop, no ale trzy rybki, bardzo spoko, jak na yy, ile to mi zajęło, dwadzieścia sekund może i yy, wbiłem półtora levela, bo miałem pierwszy level. I to jest tak naprawdę wszystko. Yy, bardzo proste do zbudowania, yy, no i oczywiście skuteczne. Także ja teraz pójdę na awka na chwilę i wam yy, pokażę efekt końcowy na, yy, na nagraniu yy, przyspieszonym w sumie, takim trochę, takim mocno nawet przyspieszonym. Także widzimy się albo słyszymy w sumie po cięciu. A więc jestem już po prawie piętnastu minutach awczenia i tak wygląda. A, oczywiście dodałem sobie w międzyczasie jeszcze mending na wędkę, to by, żeby się mi nie zniszczyła. I to są efekty tego piętnastominutowego, nawet niecałego piętnastu, mniej niż piętnaście minut. To są efekty. Na pewno sporo jedzonka. Bardzo fajnie ta muszla Nautilusa, chyba tak to się mówi. Łuk z powerem trójką i unbreakingiem trójką też bardzo fajny.
Książka kozacka wręcz. Yy, I wędka też bardzo fajna. Yy, no wiadomo, jeszcze siodło yy, i puffer fish. Polski język, nie pamiętam. Yy, rozdymka. Yy, też yy, fajne do miksturek yy, są. Także to były efekty yy, właśnie tej oto afczarki. piętnaście minut i taki, taki drop to jak dla mnie bardzo spoko yy, i się opłaca. Jeszcze yy, wam yy, zaraz wstawię, yy, że działa to również na innych wersjach i yy, na tych też wersjach będę, no w sumie na jeden szesnaście yy, zrobię. Yy, na jeden szesnaście trzy yy, zostawię kompa na powiedzmy godzinę i yy, też wam pokażę efekty, ale tego to już nie będę nagrywał, tylko yy, raczej same efekty, bo by mi yy, nie starczyło miejsca na dysku. No, także yy, do zobaczenia za, dla was za sekundę wręcz. Ok, a więc jestem już po godzinie awczenia na wersji jeden czternaście, jak widzicie tutaj w górnym y, lewym rogu. Y, Wersja jeden czternaście to była, y, do wersji jeden szesnaście zaraz przejdziemy, y, ale chcę wam pokazać efekty prawie godzinnego, bez sześciu minut y, awczenia. Na o właśnie tak o, stałem sobie i awczyłem. Y, Oczywiście skleiłem sobie myszkę taśmą klejącą, żeby no, żebym nie musiał tak siedzieć po prostu i bezmyśl, bezmyśl, bez, bezmyślnie trzymać tego przycisku. I otóż to są efekty. Jak dla mnie sztos itemki jak za godzinę i to tak rzeczy, która nie wymaga niczego. Można z tego zrobić naprawdę świetny łuk. W sumie zaraz go mogę zrobić. I wędkę też bardzo spoko można zrobić. Dodatkowo książki. Protection trzy to naprawdę spoko. Siodeł nie wiadomo ile. I oczywiście jedzenie też na tydzień życia, życia w Minecrafcie. No i siedem muszli Nautilusa. Także teraz zrobię sobie może... Zrobię sobie... Zaraz jest... Tu jest kowadło. Zrobię sobie jakiś z tego y, łuk, taki może spoko. A i oczywiście y, jeszcze y, level trzydziesty czwarty. Y, a teraz zrobimy jakiś łuk. Flame i Power trzy. I mamy Power cztery. Power cztery plus Power cztery daje nam y, Power pięć. Y, I Unbreaking trzy.
Yy, Unbreaking trzy, power, power, unbreaking, unbreaking, czyli jeden yy, O P totalnie łuk. Yy, czy drugi możemy zrobić taki sam power cztery, power cztery i mamy power pięć. Yy, słuchajcie, można zrobić z tego takie trzy yy, niesamowite łuki wręcz. No bo to jest najlepszy łuk w Minecrafcie. No jeszcze by się Infinity przydało, ale yy, nie każdemu to odpowiada. Yy, no i dwa takie spoko łuki. Także yy, to są właśnie te efekty. Yy, aha, nie zrobiłem screena. Yy, no dobrze, trudno. Yy, to są te efekty. To o tak, o wiecie, do miniaturki. I sobie to trochę z tego jeszcze postrzelam. <laughs> Yy, Także mam nadzieję, że to was satysfakcjonuje jak najbardziej taki efekt. Yy, I teraz przenosimy się na wersję jeden szesnaście. Tak. Yy, Jesteśmy na wersji jeden szesnaście, jak widzicie. jeden szesnaście trzy dokładnie i dla wszystkich fanów tej właśnie wersji muszę was zmartwić, ponieważ ta farma tak średnio tutaj działa, ponieważ to są efekty godzinnego, o bez tego, godzinnego mm, awczenia tutaj i chyba też bez tego, z tego co pamiętam, godzinnego awczenia na tej wersji. Mocno niesatysfakcjonujące, tak przynajmniej jak dla mnie, aczkolwiek jedzonka też bardzo sporo i do miksturek yy, też fajnie można porobić, chociaż myślę, że yy, oczekiwaliście czegoś więcej, no ale ja nic na to nie mogę poradzić. Yy, także mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to możecie łapkę zostawić, suba też możecie zostawić. Jest teraz... Yy, gdzie on może być? O, a tutaj T N T wybuchało? Nie, to kamień jest. Yy, gdzie może być sub? Wiem, gdzie może być. Mm. O, tutaj na osiołku jest. O, na jego głowce. Tak. No, także to było na tyle. Do następnego odcinka. Siema.